Aplikacja, raz zdefiniowana przy pomocy Logotec App Studio, automatycznie działa na wszystkich najbardziej popularnych platformach, takich jak Windows dziesięć, Android, macOS i iOS. To, że działa, nie oznacza, że wygląda dokładnie tak, jakbyśmy sobie tego wymarzyli. Możemy to jednak bardzo łatwo zmienić. Należy pamiętać o następujących zasadach. Automatycznie stworzona aplikacja używa domyślnych grafik typowych dla aplikacji Windows dziesięć. Kiedy uruchamiamy taką aplikację pod systemem operacyjnym macOS, używane są takie same ikony jak w wypadku Windows dziesięć. Kiedy uruchamiamy taką aplikację pod systemem operacyjnym iOS czy Android, używane są inne ikony, odpowiedniki standardowych ikon Windows dziesięć, odpowiednio mniejsze.
Problem pojawia się w sytuacji, kiedy zaczynamy stosować w naszej aplikacji nasze własne ikony, grafiki, nie tylko ikony grafiki domyślne. Z oczywistych powodów Logotec App Studio nie wie, jakie są ich odpowiedniki w pozostałych systemach operacyjnych i trzeba go o tym poinformować. Robimy to w następujący sposób. Najpierw robimy listę wszystkich używanych w naszej aplikacji ikon i grafik. Dla każdej z powyższych grafik tworzymy, pobieramy z sieci odpowiedniki danej grafiki dla poszczególnych systemów operacyjnych, oczywiście według własnego upodobania. Następnie wchodzimy do listy grafik w definicji naszej aplikacji. Znajdujemy grafikę, do której chcemy dodać alternatywną ikonę lub grafikę. Dodajemy alternatywną grafikę. Importujemy odpowiednią ikonę, nazywamy ją i zaznaczamy, jakich systemów operacyjnych ona dotyczy. Spowoduje to, że aplikacja działając pod danym systemem operacyjnym będzie używała grafik odpowiednich dla danego systemu, tak jak to zdefiniowaliśmy. Kolejny problem dotyczy wielkości ekranu. Są one zazwyczaj różne dla każdego systemu operacyjnego, ale mamy też do czynienia z różną wielkością ekranów urządzeń w ramach danego systemu operacyjnego. Inne są na przykład wielkości ekranów iPada i iPhone'a. Aplikacja stworzona przy pomocy Logotec App Studio stara się automatycznie dopasować do wielkości ekranu urządzeń. Dla przykładu, aplikacja, która w wypadku Windows dziesięć, iPada czy tabletu działającego pod Androidem będzie wyświetlała po lewej stronie ekranu listę rekordów, a po prawej stronie formularz z danymi aktualnego rekordu, działając na urządzeniu z niewielkim ekranem, na przykład na smartfonie, będzie zachowywała się inaczej. Na ekranie będzie wyświetlana lista rekordów, a dopiero po wybraniu danego rekordu pojawi się formularz z danymi rekordu, zajmując cały ekran.
Aplikacja, która działając na urządzeniu z dużym ekranem pokazuje nad listą rekordów panel wyszukiwania informacji, działając na małym ekranie nie będzie wyświetlała tego panelu, a jedynie symbol lupy, pozwalający na wyświetlenie tego panelu na życzenie. Dzięki temu zaoszczędzamy na ekranie cenne miejsce. Aplikacja, która działając na dużym ekranie wyświetla toolbar na górze ekranu, działając na małym ekranie będzie wyświetlała ten toolbar na dole ekranu. Z oczywistych powodów tego typu automatyczne dopasowanie ma swoje ograniczenia. W związku z tym Logotec App Studio oferuje dodatkową funkcjonalność. Istnieje możliwość zmodyfikowania wyglądu podstawowych obiektów aplikacji specyficznie dla danego systemu operacyjnego i dla danej wielkości ekranu. Dla przykładu, strona główna aplikacji, która działając na iPadzie wygląda tak, może wyglądać następująco na małym ekranie, a formularz, który wygląda na dużym tablecie tak, na ekranie smartfona może wyglądać następująco. Aby uzyskać powyższe efekty, należy stworzyć alternatywne obiekty dla danego systemu operacyjnego lub wielkości ekranu. Zacznijmy od ekranu głównego aplikacji. Teraz w analogiczny sposób stwórzmy alternatywny formularz dla małych ekranów.